W moim domu uzna się słowo zaraz. Bo tak fajnie się leży, po co wstawać? Mama zaraz.
Na wagę nie wchodzę, bo boję się, co tam się pokaże. Te cyferki, które rosną. Cały czas staram się wciągać ten brzuch, no żeby ludzie nie myśleli, że jestem w ciąży, nie? Tak sobie zaciągam i nie widać tu brzucha.
Jak dłużej nie mam telefonu, to autentycznie mnie telepie. Siedzę około 12 dziennie godzin na telefonie. Jeżeli wiem, że idę sobie do toalety, albo nawet idę się kąpać, to też biorę sobie telefon.
Ja ogólnie bardzo lubię imprezować. U mnie pół litra musi zjechać, dlatego że lubię, jak trochę tam <laughs> zaszumi w głowie, że tak powiem.
Kanapa no jest dla mnie number one. Coś niesamowitego. I czuję się wtedy taki spełniony. No, jesteś w miejscu, w którym powinieneś być.